Adam Mickiewicz, Steby Akermańskie Wpłynąłem na suchego przestwór oceanu. Wóz nurza się w zieloność i jak łódka brodzi Wśród fal łąk szumiących, wśród kwiatów powodzi Omijam koralowe ostrowy burzanu Już mrok zapada, nigdzie drogi, ni kurhanu Patrzę w niebo, gwiazd szukam, przewodniczek łodzi tam z dala błyszczy obłok, tam jutrzenka wschodzi, to błyszczy Dniestr, to weszła lampa Ackermanu. Stójmy! Jak cicho słyszę ciągnące żurawie, których by nie dościgły źrenice sokoła. Słyszę, kędy się motyl kołysa na trawie, kędy wołszy, śliską piersią dotyka się zioła. W takiej ciszy tak ucho natężam ciekawie, że słyszałbym głos z Litwy. Jedźmy. Nikt nie woła.